Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft. E, niestety ciemno musi być, gdyż e, nie będziecie dostrzegali światełek, które jak widzicie z mojej prawej strony świecą się w oczach jednej z mask. E, z daleka tutaj tak dobrze tego nie widać. Zaraz podejdziemy i opiszę wszystko. E, jak widzicie, wgrałem nowego skina uciekiniera. O tak. I... Ale tu mam śmieci. Uciekiniera z maską ninży na twarzy i czerwonymi oczami. Bardzo tajemnicza postać i groźna, ale dobra. E, musimy tylko tam dojść. Jak widzicie, oczy są zdalnie sterowane. Tutaj jest cała... Moment. E, tak. Aż stamtąd, dotąd idzie, idą kable. Mam zamiar podprowadzić to pod mój domek lub w wieży na górze. Jeszcze zobaczę, jak to będzie. Naprawdę nie starczyło mi czasu, bo sama robota z kablami zajęła mi ponad cztery godziny rozłożone na dwa dni. Eee, same rozłożenie kabli nie trwało tak długo i wykopanie wszystkiego. No, to zajęło mi z półtorej godziny, ale okazało się, że nic nie działa. I dużo czasu też spędziłem przy tym, żeby oczy mrugały, gdyż też mi troszkę nie działało, ale w końcu zrobiłem. I tutaj mamy po prostu moment, wejście jest, e, szalone oczy. No i tutaj mamy cały, od, teraz są akurat wyłączone, a teraz są włączone i mrugają. O, niestety one się nie świecą, nie mogą się świecić całkowicie, wolałem, żeby sobie mrugały. Czyli tak, dobra, może zacznę od tej strony, jak już tutaj jestem. To jeszcze pokażę wam drzewo. Jak widzicie, drzewo jest, wyrosło. Usunąłem płotki z boku, bo nie wiem, ale się nie rozrasta i nie wiem właśnie, nad czym to polega, że te są takie wielkie, a to takie. I nie wiem, czy poczekać, czy zasadzić kolejne. No zobaczymy jeszcze, jak to będzie. I tak, tutaj idzie proszek. Idzie tutaj. Tu specjalnie zostawiłem troszkę miejsca, żebym mógł wejść. I tak. Przedłużacz. Wcześniej zrobiłem tutaj z góry w dół, czyli kostka dirtu i czerwona pochodnia, ale zajęło mi godzinę, znaczy robota zajęła mi jakieś pięć minut, ale Praca nad tym, żeby to zadziałało, zeszło mi z godzinę i na końcu i tak nic z tego nie wypaliło. No tutaj jak widzicie czerwony proszek, negacja, tutaj znowu idzie. Pamiętajcie, że czerwony proszek ma zasięg tylko piętnaście kostek. No i teraz tutaj e, bardzo pomogło mi e, właśnie to. Pokaz X, Y i Z. To jest naprawdę bardzo przydatne w takich sprawach, jeżeli chcemy kopać e, w głębiej. E, no i tutaj jesteśmy już prawie. Tutaj miałem taki jeden punkt orientacyjny w odniesieniu. E, jak widzicie, na przemian jest, tutaj się nie świeci, proszek tam się świeci, gdyż to jest po prostu właśnie negacja. E, pochodni tutaj w sumie nie muszę mieć, ale nie zasypałem tego ani nie zamykałem, żeby właśnie pokazać, jak to mniej więcej wygląda. E, I tak, teraz tutaj, jak widzicie, jest położony ziemia, flara, ziemia, flara, ziemia, flara i tak do samej góry na przemian. To oczywiście przesyła, można tak nazwać, że prąd. I wychodzimy tutaj. Ok. Oj, tu nie wyjdę. Jak widzicie, tutaj jest zgaszona. Jeżeli ona byłaby zapalona, na wszystko by stanęło w miejscu. Właśnie dlatego e, to, co mamy w tamtym budynku, to dźwignię, to ona zapala to, co po prostu przestaje migać. A polega to na tym, że pięć negacji ustawionych jest w kierunku do kolejnej negacji, czyli w takim. Tworzy to koło, z którego koła jest połączone właśnie nasza dźwignia. O, i idzie tutaj, tu się łączy i rozchodzi się na boki, co daje miganie. Oczywiście tutaj to tak idzie też w górę. Znaczy tu jest postawiona piasek, znaczy dirt, czerwona pochodnia, dirt, czerwona pochodnia i tak tam do, praktycznie do samej góry. Mm, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Aha, tak. O, jeśli widzicie, właśnie teraz już jest jedna zapalona pochodnia i jak widzicie, przestało mrugać. Dlatego tak to nie może być i to naprawdę zajęło mi bardzo wiele czasu. Bez tego właśnie nie wiem, czy to się kończyło. No naprawdę nie było zbyt łatwo. No i tutaj mamy wyjście. Takie troszkę obrośnięte, ale jest ukryte, żeby tam kurczaki nie wchodziły.
A, tak, tutaj jest ten most i jeśli zobaczycie, nie wiem, czy będzie to widoczne. Tak, są. Kolejnym celem moim, takim większym, jest zbudowanie tutaj jakiegoś osiedla, na które będzie się dojeżdżać kolejką, ale muszę wydobyć jeszcze trochę surowca. No, naprawdę fajnie to wygląda, takie coś jak w Awatarze te góry latające i zapomniałem nazwy. Jeśli chcecie mi pomóc, możecie mi nadesłać. No tutaj, jak widzicie, jeszcze nie jest dopracowane zbytnio. Most jeszcze nieskończony, bo zabrakło surowców troszeczkę. Surowców i czasu, bo skupiłem się teraz nad tym ważniejszym, czyli na tej masce. No, zobaczymy ją troszkę z bliska teraz. No, on ładnie wygląda. Zajęło mi to... To jest też w miarę pochłaniające czasu, a chciałem pokazać e, coś lepszego. Myślę, że to wam się spodoba. Liczę na to, że powtórzycie mój projekt. Oczywiście nie musicie tego powtarzać z jakąś maską. Możecie oczywiście wymyślić swoje. A najlepiej zrobić screena i wysłać mi, żebym też się czegoś nauczył od was. No tutaj jest właśnie most z piachu. Prowadzi on do tej wyspy z kaktusami i tam w najbliższym czasie właśnie będzie o, automatyczna hodowla kaktusów. Tak. A wracając do drzewa... O, o, a spójrzcie tutaj. To jest drzewo, które zrobiłem z nasion. Znaczy nasiono drzewa i nawóz. Kładłem tak jedno na drugie i coś wyrosło, ale to jeszcze mnie nie satysfakcjonuje, gdyż wolałbym, żeby tu były liście. Wolałbym, żeby tu były liście, żeby domek na drzewie naprawdę fajnie wyglądał. Bo z takiego drzewa no niestety <laughs> nie da się zbytnio zrobić. O, albo dałoby się z jednym pomieszczeniem, a chciałbym trochę to rozbudować. Dobra, na dzisiaj to by było tyle. No, do zobaczenia. Na razie.